Witam w ten piękny wiosenny dzień. Nazywam się Anon i dzisiaj będę mówił do Was głosem angielskiego Johnny'ego Silverhanda. Pytania będzie czytała Joanna Gruszka, czyli głos w 100% syntetyczny. Nasza discordowa kierowniczka Anosia zaproponowała, żeby zrobić na serwerze Q&A. Dawno nie zwracałem się do Was bezpośrednio, więc to chyba dobra okazja, by odpowiedzieć na parę pytań i wyjaśnić, co działo się z kanałem przez ostatnie kilka miesięcy. Link do Discorda jest w opisie, zapraszam serdecznie. Zaczynajmy.
Kiedy JoJo z dubbingiem?
Jak będzie lepszy polski model na Elevenie, to zrobię wam Rohana z oryginalnymi japońskimi głosami. Może być?
Czemu w ogóle taki content? Nie wolałeś się zająć dubbingiem do większych filmów czy gier?
Od początku roku kanał oberwał copystrike'iem i 3 miesiącami demonetyzacji, co poskutkowało drastycznym obcięciem zasięgów. Czy to motywuje do ambitnych projektów? Odpowiedz sobie sam. Ale God of War'a cały czas chcę zrobić i nic tego nie zmieni.
Skąd pomysł na taki content? Do czego zmierzasz w życiu? Jakie masz cele?
Jestem dobrym tłumaczem i chciałbym w ten sposób zarabiać na życie. Na razie mogę powiedzieć tylko tyle, że wykonałem kilka kroków w tym kierunku.
Co zrobisz z tym, że zasięgi ci spadają i w sumie ludzie znudzili się tymi botami?
Przez te 3 lata na YouTubie zyskałem sporo umiejętności i kontaktów. Dam sobie radę, uwierz mi.
Ile zarabiasz dokładnie?
Niewiele. Na YouTubie praktycznie nic. Od początku roku dostałem od nich ze 300 złotych. A na prywatnych zamówieniach? Cóż, powiedzmy, że nie narzekam.
Od ilu lat zajmujesz się botami?
Sztuczną inteligencją zainteresowałem się od pojawienia się Gothic Bota. Już wtedy wklejałem głosy z Gothica na JoJo, więc to była naturalna kolej rzeczy. Wiecie co? Zróbmy małą oś czasu. Kwiecień 2020. Gothic Bot wrzuca pierwszy film. Październik 2020. Strona Gothic Bota rozpoczyna działalność. Luty 2021. Dubbinguje odcinek JoJo. Do końca roku zrobiłem jeszcze kilka całych odcinków JoJo plus mnóstwo pojedynczych scen. W międzyczasie dołączyłem też do społeczności Mekatrona i dowiedziałem się, że jest coś takiego jak collab. W październiku Mekatron i Gothic Bot zostały zamknięte. Na początku 2022 rozpocząłem pracę nad Resident Evil 4. Pod koniec stycznia nauczyłem się, jak robić własne głosy w Mekatronie. 3 kwietnia uzyskałem dostęp do Flowtrona, bardziej realistycznego syntezatora mowy. Niemal w tym samym czasie skończyłem Residenta. Spędziłem większą część roku na robieniu głosów we Flowtronie. W listopadzie zrobiłem remake dubbingu do Raymana 2. Gdyby nie staż z urzędu pracy, skończyłbym go znacznie wcześniej.
W grudniu odkryłem diff-svc. Filmik z kolendującym Fredim dotarł do prasy. Z kolei w styczniu 2023 pojawiło się coś takiego jak elevenlabs. W tym samym czasie Yandere Dev wlepił mi strajka i straciłem możliwość zarabiania na miesiąc. Potem na miesiąc odzyskałem i znowu straciłem. Znowu odzyskałem i już znowu straciłem. Zgadnijcie, dlaczego mam takie niskie zasięgi i motywację.
Czy masz jakieś inne zainteresowania?
Poza grami i dźwiękiem lubię klocki Lego. Ostatnio trochę zaszalałem. Lubię też dobre wino.
Czy zamierzasz zmieniać content po zasięgi? Czy zostajesz przy tym, co jest z słabymi zasięgami?
Nie wiem, czy da się uratować te zasięgi, ale to, co umiem, będę robił jak najlepiej.
Masz jakiś ulubiony smak chipsów?
Chyba nie mam. Wszystkie podchodzą mi tak samo.
Czy masz białogłową?
Bynajmniej. Romansowanie to nie dla mnie.
Ponieważ czat GPT i charakter AI się rozwijają i stają się popularne. Masz zamiar dołożyć tam swoją cegiełkę w jakiś sposób? Połączeniu głosu z tekstem na przykład lub coś w tym stylu.
A spróbujmy. Komputer? Napisz mi, jak Saruman kłóci się z Andrzejem.
Widzę, że znowu próbujesz podbić świat, Sarumanie. To już któryś raz, co nie?
A co tobie do tego, prezydencie? Nie powinieneś zajmować się swoim krajem?
Oczywiście, ale nie mogę pozwolić, żebyś niszczył świat. Muszę cię powstrzymać.
A co mi zrobisz? Masz tylko miecz, a ja mam moc Isengardu.
To może i tak, ale ja mam przyjaciół, którzy mi pomogą.
Przyjaciół? Kogo masz na myśli?
Kapitana Bombę i najlepsze postacie z JoJo.
Haha, kapitan Bomba to żart? Jak on może pomóc w walce z moją mocą?
O, nie martw się. Kapitan Bomba ma karabin, a reszta mojego zespołu jest równie skuteczna.
Och, to się boję, a może porozmawiajmy o polityce.
Nie ma o czym rozmawiać, Sarumanie. Ty jesteś zły i chcesz zniszczyć świat, a ja muszę cię powstrzymać.
Takie słowa od prezydenta, szkoda, że nie wiesz, co mówisz.
Ja wiem, co mówię, a teraz, Sarumanie, pora na walkę.
Twoje ulubione zespoły muzyczne, bo ciekaw jestem.
Rzadko słucham konkretnych zespołów, ale mam kilka ulubionych. Bracia Figo Fagot, Nocny Kochanek, Łzy, Bratanki, Golec u Orkiestra. Z zagranicznych czasem odpalę jakąś piosenkę, która wyświetli mi się na YouTubie. Bring Me to Life albo inny In the End.
Co ja robię tu? Ty co ja robię tu? Co ty dajałeś? 12 ciężkich szczero złotych koron moją głowę zdobi. Jest tyle różnych dróg. Kolejny piękny marmurowy pomnik koło domu stoi.
Czy jesteś zadowolony ze społeczności, jaką stworzyłeś?
Jeszcze jak.
Bardzo zadowolony. Nie ma nas zbyt wielu, ale przynajmniej dobrze się dogadujemy.
Czy sądzisz, że AI może w najbliższych latach stanowić ogromny problem?
Nie będzie stanowić problemu, jeśli pozostanie w open source. Korporacje i rządy nie mogą położyć na tym łapy.
Skończyłeś jakieś studia?
Nie, nic z tych rzeczy. Umiem już wszystko, co mi potrzebne.
Jaki masz kolor skarpetek?
Czarne, w takie sprajty z Mario Bros.
Lubisz krowy?
Tak, są smaczne.
Udałoby ci się zrobić voice bota do Omena postać z Valo.
Omen? Który omen? Jaki głos? Nie rozumiem pytania.
Przyjedziesz do naszej szkoły i pokażesz, jak to robisz?
Wstydzę się. Wolę to robić, jak nikt nie patrzy.
Kiedy odpowiesz na pytania?
Dzisiaj.
Zamierzasz zrobić audiobook z jakiejś nowelki JoJo? Purple Haze Feedback, George Joestar Tepe. Za pomocą oczywiście AI?
Nie wiem, czy jest po polsku. Nie mam zamiaru tłumaczyć całych książek. To nie są tanie rzeczy.
Ile masz wiosen?
27.
Chodzisz do szkoły średniej na studia. Czy już skończyłeś naukę?
Uwolniłem się od szkoły w 2016.
Ulubiony spin-off z JoJo.
Znam tylko to bardzo krótkie anime o Rohanie. Było nawet spoko.
Województwo.
Lubelskie. Hotel? Trivago.
Ulubiona gra i gatunek muzyki?
Ulubiona gra obecnie to The Legend of Zelda Tears of Kingdom, ale Terrarią, Jedi Academy czy Raymanem też nie pogardzę. O muzyce już mówiłem.
Czy zamierzasz dalej robić dziwaczną szkołę JoJo? Mam nadzieję, że nie.
Zacząłem pisać jakiś scenariusz. Chyba rozmawiali o zbereźnych fotografiach. Na razie nie chce mi się robić, bo i tak nikt tego nie ogląda. Może potem coś wymyślę.
Co będzie, jak skończysz dubbingować JoJo's Bizarre Adventure? Może potem jakieś inne anime zdubbingujesz?
Człowiecze, jeszcze nawet nie zacząłem robić JoJo. Zadaj mi to pytanie za rok.
Miałeś jakieś pasje w dzieciństwie?
Takie same jak teraz. Gry, Lego i dźwięk. No może kiedyś więcej oglądałem bajki i Gwiezdne Wojny.
W szkole byłeś dobrym uczniem, czy raczej problematycznym?
O tym to można napisać książkę. Wystarczy powiedzieć, że było ciekawie, może kiedyś wam opowiem. Nauczyciele byli gówniani, a koledzy z klasy jeszcze gorsi. Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejsze wydanie wiadomości. Komentujcie, subskrybujcie i przeszkadzajcie politykom. Dobranoc.
A tak brzmi mój prawdziwy głos wygenerowany przez ElevenLabs.